Hallo, heute sprechen wir über das Verb folgen. Was bedeutet dieses Verb eigentlich und in welchen Situationen können wir es verwenden? Ich möchte euch ein paar Beispiele präsentieren. No właśnie. W jakich sytuacjach możemy użyć czasownika folgen? Jak zaraz zauważycie, używamy go naprawdę często. Folgen oznacza zarówno iść za kimś, yy, oznacza śledzić, następować. Em, są to takie słowa, które ciężko nam sobie wyobrazić w konkretnych kontekstach. Dlatego właśnie dzisiaj te przykłady, te konteksty mają Was zainspirować do używania tego czasownika. Pierwszy przykład. Folgt ihr eigentlich meinem Instagram-Profil? Czy Wy właściwie śledzicie mój profil na Instagramie? Folgt ihr eigentlich meinem Instagram-Profil? Wenn mir eine Seite gefällt, dann folge ich dieser. Czyli gdy podoba mi się jakaś strona, wtedy ją śledzę, obserwuję. Wenn mir eine Seite gefällt, dann folge ich dieser. Er folgt uns auf Twitter. On śledzi nas na Twitterze. Er folgt uns auf Twitter. Meiner Facebook-Seite folgen schon über zwanzigtausend Personen. Czyli moją e, stronę na Facebooku e, śledzi już ponad dwadzieścia tysięcy osób. Czyli jak widzicie, folgen ma właśnie takie znaczenie śledzić. E, jest to bardzo nowoczesne znaczenie, gdyż właśnie gdy obserwujemy kogoś, śledzimy na Instagramie, na Facebooku, czy też w innych social mediach, to wtedy właśnie użyjemy czasownika folgen. W jakich innych jeszcze kontekstach go użyjemy? Geh ruhig vor, ich folge dir. Czyli idź przede mną spokojnie. Folgen to właśnie iść przed kimś, iść przodem. Geh ruhig vor, czyli e, idź e, przede mną. Ich folge dir. Idę za tobą. E, tak, czyli e, jeżeli idziemy właśnie za kimś, em, śledzimy kogoś w tym znaczeniu tutaj pozytywnym, że idziemy za kimś, to właśnie użyjemy czasownika folgen. Er folgte dem Unbekannten, czyli on śledził nieznajomego. Er folgte dem Unbekannten. Oder der Mann folgte der Reiseleiterin durch die Altstadt, czyli mężczyzna śledził mm, przewodniczkę wycieczek przez starówkę. I kolejna grupa znaczeń czasownika folgen, czyli następować. Auf den Frühling folgt der Sommer.
czyli po wiośnie następuje lato. I jest to tutaj lekcja czasownika, czyli folgen, e, folgen auf, e, auf jemanden, auf etwas, czyli po auf występuje e, biernik, następuje coś po czymś. E, am folgenden Tag gehe ich schon zur Arbeit, czyli następnego dnia idę już do pracy. I pewnie w takim kontekście am folgenden Tag znacie ten czasownik um, najbardziej, chociaż nie są tutaj w formie czasownika w tym zdaniu, ale rzeczywiście warto sobie pokojarzyć to am folgenden Tag z czasownikiem folgen i jego znaczeniami. Die Bundeskanzlerin Angela Merkel folgte Gerhard Schröder im Amt, czyli mm, kanclerz Angela Merkel nastąpiła, zastąpiła e, urzęd, w urzędzie Gerharda Schrödera. E, folgen następować, coś po czymś, ktoś następuje kogoś, bądź am folgenden Tag, następnego dnia. Folgen jako iść za kimś, śledzić kogoś oraz folgen jako e, kogoś obserwować e, we wszystkich social mediach. Obserwować, śledzić czyjeś poczynania, czyjąś stronę internetową, Twittera czy też Instagram. Napiszcie koniecznie swoje przykładowe zdania z czasownikiem folgen i dajcie koniecznie znać, które ze znaczeń czasownika folgen, które z tych kontekstów przyda Wam się najbardziej. Do usłyszenia i zobaczenia.